Brakuje Ci portów USB? Mam dla Ciebie rozwiązanie prestiżowe.
Więc będziesz potrzebował tego 9 w jednym, transfer i ładowanie.
Minisopuru 9 w jednym Hub. Maksymalnie 10 GB na sekundę, 45 W ładowanie, jak i 72W zasilacz w zestawie. Wow, to urządzenie wygląda i jest bardzo luksusowe. Luksus. Jakość wykonania na najwyższym poziomie.
Mamy 3 porty USB typu C 10 GB na sekundę, 4 porty USB typu A 5 GB na sekundę i 2 porty USB typu C, górny 45 max ładowanie, dolny 24, gdy ładujemy z dwóch jednocześnie, zmienia się to na 24 w obu. Przycisk zasilania podgłoszenia, a przewód ma około metra.
Urządzenie prezentuje się luksusowo i prestiżowo na każdym biurku. 46 W ładowanie pozwala mi naładować szybko mojego smartfona, powerbanka lub inne urządzenie. Sprawdźmy sobie tutaj możliwości techniczne, przepustowość z dysku NVMe. Wyniki są limitem USB typu C. Pobór prądu na standby'u i nie tylko.
Jeśli potrzebujesz najwyższą jakość wykonania i precyzję działania, to urządzenie. Link w opisie. Polecam i pozdrawiam.